Radio Natura. Spotkania z człowiekiem duchowym.
Medycyna depresję, zaburzenia lękowe, schizofrenię widzi dziś, że są to problemy, gdzie człowiek jest odcięty od emocji, a emocja wychodzi z duszy. Człowieka tego nazywa się odciętym od siebie. Jak wy jako duchowni, którzy widzą głębiej problem, możecie pomóc duchowo, aby człowiek oprócz medycyny, ziół, mógł sam się wesprzeć, sam się zaczął uzdrawiać. Jako że jesteście istotami duchownymi, chciałabym, żeby to pytanie może do was wybrzmiało, właśnie do was. Żebyście się może, jeżeli będziecie mieli ochotę, ustosunkowali się z waszym wiedzą i z waszym zrozumieniem. Medycyna depresję, zaburzenia lękowe, schizofrenię widzi dzisiaj, że są to problemy, gdzie człowiek jest odcięty od emocji. A wiemy, że emocje wychodzą z duszy. Medycyna takiego człowieka nazywa się też odciętym od siebie. Jak wy jako duchowni, którzy widzą głębiej problem, możecie pomóc duchowo, aby człowiek oprócz medycyny, ziół mógł sam się wesprzeć.
Tutaj już jest zdefiniowany w zasadzie problem, czyli że człowiek jest odcięty od siebie i myślę, że tutaj na tym można byłoby się skupić, dlaczego jest właśnie tak, a nie inaczej. Myślę, że też no akurat ten świat, w którym się otaczamy, to przebodźcowanie również oraz inne elementy świata materialnego również mogą wpływać właśnie na to, że jesteśmy odcięci od siebie. Natomiast to, co moglibyśmy zrobić, aby wrócić do tego stanu homeostazy, to według mnie jest to powrót po prostu do korzeni. Jest to zmiana elementów fundamentalnych, które właśnie dzisiejszy świat troszeczkę nam zabiera, czyli powrót do natury, zaczęcie od takich podstaw jak sen, jakaś redukcja stresu poprzez na przykład spacery czy wysiłek fizyczny, kontakt z naturą. To są takie w moim mniemaniu podstawowe elementy, które dają nam tą energię życiodajną. Nawet jest takie powiedzenie, śmiech to zdrowie, więc myślę, że też ma to coś w sobie. Więc tutaj oczywiście, jeżeli by przyszedł taki człowiek z takimi problemami emocjonalnymi i mielibyśmy mu pomagać tylko w tej przestrzeni duchowej, emocjonalnej, no to oczywiście na początku chciałbym takiemu człowiekowi wytłumaczyć, skąd mogły wziąć się jego problemy. Następnie po takiej rozmowie myślę, że moglibyśmy spróbować właśnie po zdefiniowaniu problemów, które spowodowały dany problem, poszukać jakichś rozwiązań. Natomiast na pewno jest to też coś takiego, co wymagałoby pracy i też jeżeli chodzi o takie problemy, to nie wiem, myślę, że na ten moment też nie umiałbym tak zrobić, że ktoś przyszedłby do mnie tylko raz i udałoby się rozwiązać taki problem, ponieważ myślę, że takiemu człowiekowi potrzeba byłoby poświęcić troszeczkę więcej czasu, zwiększyć ten poziom zrozumienia i dopiero z czasem myślę, że taki człowiek mógłby zacząć dochodzić do siebie najpierw po uregulowaniu tych podstawowych czynności życiowych, które no jeżeli o nie nie zadbamy, no to czego byśmy nie zrobili w tym świecie materialnym, no to i tak do tego poziomu optymalnego zdrowia raczej ciężko byłoby dojść. I to są takie moje przemyślenia.
Dziękuję Ci bardzo. Poproszę, Kasiu.
Zgadzam się z Dawidem, że właśnie zdefiniowanie tego odcięcia od siebie jest przyczyną wszystkich problemów człowieka. I co my, jako osoby duchowe, możemy zrobić, żeby wesprzeć taką osobę? Ano właśnie spróbować zmienić ich zrozumienie albo podsunąć im informacje, działania, żeby to zrozumienie w nich zaczęło się zmieniać, bo to się nie dzieje oczywiście na pstryknięcie palcem. I właśnie, żeby zaczęli czerpać z natury, ale nie z pozycji braku, tylko z wdzięcznością. Czyli jeśli idą na spacer do lasu, to z wdzięcznością za to, że mogą korzystać z tego, co daje im las. Czy to jakakolwiek aktywność, która sprawia im przyjemność. Małymi krokami, kiedy będą zmieniać swoje nastawienie i zrozumienie, będzie się zmieniało ich życie. Ja tego doświadczyłam również na sobie. Wiele, wiele lat temu sama doświadczyłam depresji. I jak spojrzę z perspektywy, wtedy ja nie miałam jeszcze takiej wiedzy i takiego zrozumienia, ale dzisiaj z perspektywy czasu ja widzę, że właśnie szukając dla siebie pomocy, Ja przekształciłam całe moje myślenie właśnie na czerpanie, ale z wdzięcznością. Ja pielęgnowałam maleńkie wdzięczności w moim życiu, maleńkie, najmniejsze. Świecące słońce, padający deszcz, wszystko, co niosła natura, każdy uśmiech drugiego człowieka w zwykłym sklepie podczas normalnych zakupów. I to właśnie ja sama sobie pomogłam, ja sama wyszłam z depresji, właśnie zmieniając swoje zrozumienie i zmieniając moje postrzeganie świata i siebie samej również w tym świecie. To jest, myślę, taka droga. My jako osoby duchowe właśnie możemy wesprzeć ludzi w odnalezieniu tej drogi do siebie, czyli zlikwidowaniu tego odcięcia od siebie. Dziękuję.
Dziękuję, Kasiu. Poproszę Władysław.
Jak gajować bolejącego człowieka w płaszczyźnie psychiki? Bo to, co wymieniałaś, te choroby na płaszczyźnie psychiki. Tutaj jednak nie można oddzielić całkowicie duchowości od fizyczności. Dlaczego ja tutaj mówiłem o pierwszych symptomach, elementach tej rockefellerowskiej zarazy, ale to jest jeszcze coś szerszego, bo wszystko, co się bierze w psychice, trąca o duchowość. I tutaj każdy, nawet zwykły ezoteryk powie, że szyszynka jest to rejon odpowiedzialny, ezoterycy uważają, tego człowieka na ziemi z duchowością. A my wiemy, że koło szyszynki znajduje się dusza istnienia. Jeżeli ta szyszynka ulega zwapnieniu, to jest jakby odcięcie, czyli to, co powiedziałaś, człowiek odcięty, rodzaj golema. Czyli musimy sobie zdać sprawę, jak system doprowadza do odcięcia tego człowieka od duchowości. No i tutaj mamy kilka rzeczy, które udało się nawet tym naukowcom fizyczności odnaleźć. Raz to, co zwiększa uwapnienie szyszynki, to fluor, który system dodaje do pasty do zębów, fluorowanie ząbków, fluorowanie wody. Następna rzecz, która bardzo źle na szyszynkę działa, to aluminium, które dostanie się i to jest we wszystkim, chemtrailsy, wszystkie opakowania aluminiowe, szczególnie kwaśne pokarmy, tam się rozpływa. To jest aluminium zeszczepione, które wchodzi w dziecko i zostaje tam do końca. Zresztą widzimy, jak dzieci ze spektrum A S D się zachowują właśnie tak, jakby coś tam brakowało kontaktu fizis z duszą. Poza tym glifosat, który system wtłacza wszędzie i dzięki temu, że pokarm jest na glifosacie, glifosat zatruwa nam szyszynkę, glifosat ułatwia wchodzenie aluminium, czyli to jest kolejna amplifikacja zatrucia tej szyszynki. Oraz Wi-Fi jest to częstotliwość, na której pracuje właśnie szyszynka. Czy tam ktoś tak Przez przypadek z miliardów częstotliwości dobrał częstotliwość, na której pracuje szyszynka? Sądzę, że po tamtej stronie byli bardzo mądrzy ludzie. A my musimy więc z jednej strony powiedzieć im o fizyczności. Nie masz pieniędzy, to chociaż zrób to. Wyłącz Wi-Fi, nie jedz niczego, co jest na glifosacie, czyli wszelkie ziarna odpadają, w końcu coś kupujesz, coś jesz, prawda? Albo jesz to, co masz koło swojego domu. Postaraj się wyrzucić aluminium, a więc zobacz, przyroda, stwórca daje ci koło twojego domu skrzyp, tylko musisz go pogotować dłużej, miodunka i inne zioła, które mają w sobie krzem i wyrzucisz to aluminium. Fluor, a kiedyś był przecież jod, który teraz system zaczął jakby zabraniać. Zamiast jodu wciskają ci brom, więc jeżeli ty roztwór jodu w jodku potasu podasz, ten Lugola, starego, dobrego, taniego jak barszcz Lugola, to w ten sposób pozbywać się fluoru, chloru, bromu, aluminium i innych toksyn. I to jest takie pierwsza rzecz. Druga, idź w teren, zobacz, co ma do zaoferowania ci teren. Masz mlecz, czyli ten mniszek lekarski, przecież ty możesz z tego zerwać liście i masz sałatę. Czy rozmawialiśmy, lebioda. Lebioda to jest nasza dawna sałata, czy kapusta. Nasza kapusta. Możemy z tego skorzystać. Lebiodę można zakisić. Wiem, że drugą wojnę światową przeżyliśmy właśnie, że zrywali lebiodę. Perz. Perz, wyciągasz perz, te kłącza, obmyć, wysuszyć, zemleć. Chleb z kłączy perzu się robi. Przecież nie można się perzu pozbyć, tak dużo tego jest. Więc wygrzeb i masz jedzenie. Idź do lasu, obejmij drzewo, posłuchaj śpiewu ptaków, poprzełacz, popatrz w niebo, spójrz w górę leżąc na ziemi, jak pięknie wyglądają wierzchołki drzew. Wsłuchaj się w wiatr, posłuchaj, jeżeli masz źródło albo strumień, jak on ładnie pluszcze. I to jest właśnie częstotliwość rezonansowa, z którą się powinieneś zsynchronizować. Tak jak my często na obrzędach mówimy, wejdź do wody i połącz się z tą wodą, oddaj tej wodzie to wszystko. Zapal ognisko. Ognisko ma kojący wpływ na nas. To właśnie promieniowanie podczerwone, czerwone, to co widzisz w ogniu. Pal się ogniu, pal się pal, wszystkie grzechy sobie spal. Takie słowiańskie nawet pieśni mówią o tym, że możemy najprostszymi rzeczami, nie mając przy sobie pieniędzy, pomóc sobie. No ale teraz, co jeszcze bardzo często jest niedostrzegane, ale i pomijane, system wręcz, pamiętam jedna z aktorek, jak to powiedziała w telewizji, to z nią kontrakt zerwali. Lit. Litu jest mało, potrzebujemy go mało, ale gdy go brakuje, wchodzą depresje. I co?
A co wyciąga nam takie mikroelementy? Glifosat znowu wyciąga, bo jest chelatorem, łapie magnez, cynk, lit, krzem, wszystko wyłapuje z ziemi i rośliny tego też nie mają, więc musimy iść na takie dziewicze tereny, idź tam, gdzie na pewno nie pryskają glifosatem i poszukaj tych roślinek. Poza tym czasem można się wesprzeć czymś takim. Jest to wiedza sprzed stu lat, zakopana, ale myśmy ją odgrzebali. Witamina B trzy, niacyna, to nie musi być kwas nikotynowy, to może być niacyna, czyli amid kwasu nikotynowego. Dawni naukowcy stosowali od trzech do sześciu gram, czyli trzy do sześciu tysięcy miligramów. Nie to, co GIS-u teraz podaje szesnaście miligramów można dać, no pięćset to góra. I ty możesz brać te trzy do sześciu gramów witaminy B trzy i to było sposób diagnozowania sto lat temu, jak rozróżnić pelagrę od schizofrenii. Pelagra ustępowała szybko, schizofrenia trochę dłużej, ale już widzimy, że to jest brak witaminy B trzy. Olbrzymi deficyt witamin wszystkich. Na uczelniach się wyśmiewa, więc my powinniśmy sięgnąć do tych zwykłych, starych mlecz, lebioda. Cokolwiek z roślin chwycimy, co jest koło naszego domu, zróbmy z tego wywar. Po co ci herbata i dawać Anglikom, którzy w Polsce szykowali wszystkie powstania i wojny światowe? Nie kupuj od nich herbaty. Idź, zerwij ziół troszeczkę, zerwij dziurawca, zerwij lawendę. Możesz okadzać dom tym. Zrób takie małe palenisko. Mówiłem o ogniu, a do ognia wrzucaj zioła. Poczuj zapach tych ziół. To jest terapia. Następna rzecz. Wysiłek fizyczny. Żadne lekarstwo nie zastąpi wysiłku fizycznego. Jeżeli będziesz systematycznie delikatny, ja nie mówię, że masz być Arnold Schwarzenegger, mistrz czegoś biegania, ty masz robić chociaż pół godziny dziennie gimnastyki, żebyś się lekko spocił. I pot jest wspaniałym sposobem na oczyszczanie się. Kadm i cała inna reszta metali ciężkich, kadm, bizmut, aluminium, nikiel, ołów, to wychodzi ze skórą, z potem. Największy narząd oczyszczający, który medycyna współczesna mówi nieważne, nie pokazuje. Dlaczego? Bo tu nie można dać tabletki, na tym się nie zarobi. Nie sprzeda się tabletki. Człowiek pójdzie do sauny, przecież nie można pójść do sauny, wypocić się. Szałas potów wśród Indian. Przecież szamani już zauważyli, że można uzdrawiać przez pocenie się ludzi. To są wszystko stare metody, które można powiedzieć nic nie kosztują, bo zrób sobie szałas, napal ognisko, weź parę gałązek i niech to się tam pali. To są metody, gdzie nasza duchowość będzie wzbogacona, bo przede wszystkim nasze ciało będzie odtrute. To jest fizyczność.
Ale jak mogę doradzić bez pieniędzy człowiekowi? A teraz mogę mu jeszcze o duchowości powiedzieć, żeby on zdał sobie sprawę, że w nim płynie energia, są siły pól. Idziesz do lasu, obejmij drzewo i poczuj, co to drzewo ci mówi. Inaczej mówi brzoza, inaczej mówi dąb. Połóż się na łące. Posłuchaj, poczuj te rośliny. Mówią chwasty, nie chwasty, to wszystko są zioła, których tylko nie znasz, ale porozmawiaj z nimi. One powiedzą, weź mnie. Róbmy mieszanki wieloziołowe, tak jak ojciec Klimuszko. Nie parzystą liczbę, dziewięć, jedenaście, a siedem to było minimum. I to jest sposób, jak możemy sami sobie pomóc. Dziękuję na dzisiaj.
Dziękuję. Kochani, no wasza wiedza jest ogromna, trochę przytłaczająca nawet mnie, bo pokazaliście takie wielkie spektrum swojej własnej wiedzy. No, macie się czym dzielić, macie co łączyć, macie od Stwórcy wiedzę duchową do wiedzy od Stwórcy, który jest wiedzą materialną. Więc
No, słuchaj, Haniu, Stwórca wysłał nas na ziemię. Jednemu dał jeden, drugiemu trzy, trzeciemu pięć talentów. A po śmierci <laughs> będzie nas rozliczał z tego. I my musimy stanąć w pokorze i stanąć na wysokości zadania.
tak jak Władysław powiedziałeś, właśnie to jest ta nasza misja. I jak my tą misję wypełnimy tu na tej planecie, to każdy człowiek gdzieś kiedyś będzie musiał stanąć oko w oko sam z sobą i ze Stwórcą i rozliczyć siebie sam, bądź przyznać się przed sobą, że jego życie było pełne pokoju, miłości do siebie, głównie do siebie, do swojej duszy, swoich komórek, do swojego życia, do środowiska, w jakim jest. I nikt nie wybiera z nas środowiska, ale każdy z nas musi to środowisko tworzyć, aby było coraz bardziej pokojowe i pełne miłości. Dziękuję Wam dzisiaj, kochani, Dawidowi, Kasi i Władysławowi za cudowne podzielenie się z naszymi słuchaczami tą jakże wielce cudowną wiedzą.
My również bardzo dziękujemy za to piękne spotkanie. Było ono dla nas również bardzo ważne i za tą przestrzeń piękną, jaką dla nas stworzyłaś dzisiaj podczas tego spotkania.
Tak, Haniu, jest moc.
Ja również dziękuję.
Spotkania z człowiekiem duchowym. Radio Natura.